Nie ma już nadziei. O!
Żeby złamać zaklęcie, zaczerpnij mocy od światła księżyca.
Światło księżyca. Proszę! O!
A,
Księżniczko, nie ma już ducha zła.
a, to ty mnie ocaliłeś, prawda?
Co za szczęście.
A,
Księżniczko, to już nieważne. Powiedz, gdzie jest woda życia. Jeśli się nie pospieszę, mój ojciec...
a może w tym źródle, tam?
Dziękuję. Żegnam cię.
Odjeżdżasz?
Muszę się spieszyć. Do widzenia, księżniczko.
A? Herb rodziny Weberów.
Franciszek! Franciszku, proszę, bądź silny. Pomóż mi. O. Franciszku, jesteś bardzo poważnie ranny. Woda! Franciszku, bądź silny!
Józef, ty tutaj?
Cieszę się, że nic ci nie jest. Spójrz, Franciszku, to jest woda życia.
A więc to jest to. Zdobyłeś ją.
Jeśli teraz wrócimy do kraju, królestwo będzie należało do Józefa. Dość tego, muszę zdobyć tę buteleczkę z wodą.
Och, książęta powrócili!
Ojcze, oto woda życia. Proszę, wypij trochę.
Naprawdę? Znalazłeś ją i przyniosłeś mi?
Ojcze!
Pośpiesz się, wypij ją.
Och, to boli! Czy to jest woda życia?
Ojcze, proszę, bądź silny!
Józefie, czy to jest naprawdę woda życia? Może przyniosłeś ją z naszego podwórza?
Nawet nie pomyślałbym o tym. Jestem pewien, że...
Ojcze, nie musisz się martwić, ponieważ ja mam prawdziwą wodę życia.
O! O, to na pewno jest woda życia! On ma się lepiej! Król ma się lepiej! To cud! Jakie to cudowne!
Józefie, jak mogłeś tak skłamać?
To nie żadne kłamstwo, jestem pewien. Przecież sam wypiłeś trochę tej wody.
Dość tego, odejdź stąd i odpocznij!
Tak.
Ojcze...
Co? Czy to prawda?
Tak, i woda, którą wypiłeś, jest najlepszym dowodem, ojcze.
Dlaczego tak nagle zaprosiłeś mnie na polowanie?
No cóż, pomyślałem sobie, że po tym wszystkim będziesz potrzebował czegoś, co pozwoli ci odetchnąć.
Dziękuję, ale polowanie nie sprawia mi radości.
Taki jest rozkaz króla. Proszę, wybacz mi.
Naprawdę dziękuję, ale myślę, że zwykły spacer będzie przyjemniejszy.
Eee...
Co się dzieje? O?
Eee... E?
O!
Na Boga! Proszę! Wybacz mi, proszę.
Co ty chciałeś zrobić?
Tak naprawdę to król wydał mi taki rozkaz. Nie mogłem się przecież sprzeciwić woli króla.
Mój ojciec?
Posłuchaj, ten młody łotr spiskował przeciwko mnie. Podał mi zatruty napój, żeby przejąć władzę. Masz zaprosić księcia na polowanie i pozbyć się go, kiedy tylko nadarzy się okazja. I to właśnie ty masz zrobić. Książę nie będzie niczego podejrzewał, bo przez wiele lat trwałeś wiernie u jego boku. Zrozumiałeś?
Nie wierzę. Naprawdę tak było? Myślę, że to Franciszek zamienił wodę.
Jestem pewien, że to on zamienił wodę w butelce, ale jak możemy to udowodnić?
Na razie nic nie możemy zrobić. Jeśli wrócisz, nie wypełniwszy rozkazu, będziesz w niebezpieczeństwie.
Ech, ech, ech.
Pospiesz się!
Książę, proszę! Proszę, wybacz mi!
Jak widzisz, wypełniłem rozkaz.
A tak, rozumiem. To było dla ciebie trudne. Teraz kraj ten będzie bezpieczny i zapanuje w nim pokój. Powinieneś otrzymać nagrodę.
Dziękuję bardzo. A jeśli chodzi o nagrodę, to chciałbym móc opuścić kraj. Powiedziałeś, że opuszczasz zamek? Tak. Teraz, kiedy utraciłem księcia, nie mam już po co pozostawać w zamku. Za twoim pozwoleniem. Pozwólcie mu odejść. To dla dobra kraju.
Ojcze!
Tobie oddaję tron.
<laughs> I wreszcie królestwo należy do mnie.
Proszę, zaczekaj!
Kto to jest?
Kto to jest?
Księżniczko!
Książę z waszego kraju przybył do naszego zamku w poszukiwaniu wody życia i w ostatniej chwili ocalił mnie przed śmiercią z rąk ducha zła. Usłyszałam o jego koronacji i aby mógł rządzić także moim krajem, przybyłam tutaj z koroną. Proszę, przyjmij ją, jeśli możesz.
No proszę, to niesamowite. Będziemy zachwyceni móc wziąć pod opiekę także twój kraj, księżniczko.
A gdzie jest książę?
Myślisz o tym księciu? Jest tutaj.
Nie, to nie ten. Ten młody człowiek nie jest księciem, który przybył po wodę życia.
A, jak to? Co ty mówisz? A więc to był Józef?
Proszę, proszę, wybacz mi!
Straże królewskie, pojmać go!
A co stało się z księciem, który mnie uratował? Gdzie on jest, na Boga?
O, zrobiłem coś straszliwie okrutnego. Uwierzyłem w kłamliwe słowa jego starszego brata i pozbyłem się młodszego księcia, a on nie zrobił nic złego!
Och! Och!
Księżniczko! Nic ci nie jest? Co się stało?
Książę? Mój książę?
Źle się czujesz, wasza wysokość? Wody! Wody! Niech ktoś poda księżniczce wody!
Hej, człowieku! Bardzo przepraszam, czy mógłbyś użyczyć księżniczce szklankę wody?
Niedobrze to wygląda. Natychmiast pójdę i zaczerpnę trochę.
A, czyj to głos słyszałam przed chwilą?
O, księżniczko!
Musisz być silna!
Proszę, tutaj mam wodę.
Dziękuję bardzo. Czy macie jeszcze choć trochę tej wody życia?
Nie, nie ma czegoś takiego jak woda ży... To ty!
O, książę!
Księżniczko!
Czy chciałabyś jeszcze trochę wody? Najwyraźniej teraz masz się już dużo lepiej.
Come on, boys and girls, to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band.